Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj nagrywamy weekendowego vloga. Będziemy mieli gościa. Zaraz otworzę mu drzwi i zobaczycie, kto to jest. 3, 2, 1. Stanley!
Stanley przyjechał w swojej okazałości.
Jest. Przywitaj się z moimi widzami. <laughs> No.
<laughs> W swojej piżamce.
Style, tak, twój styl jest.
<laughs>
Czerwona czapka i niebieski kubraczek. No i oczywiście
I czarne spodnie trzeba powiedzieć.
spodnie nie jest. Co to jest? <laughs> Kurde, już jestem taka zmęczona, że nie wiem.
<laughs> Ja tak samo.
Są buty. No i oczywiście się wprowadza, nie? Bo jak zwykle musi przyjechać z całością.
<laughs> No, ale jeszcze na cały weekend zostaję, więc znaczy nie tutaj, ale jeszcze drugi dzień gdzie indziej, no.
No ale ogólnie. Dobra. Teraz szybka kawa i lecimy na zakupy.
I to trochę muszę. Lecimy. Gdzie jedziemy?
Na Galerii Pomorskiej może.
W prawo czy w lewo?
No, w lewo.
Lepiej?
Jakkolwiek.
W lewo. O 21 wszystko się zamyka, nie?
Rano jadę w prawo chyba.
Tak? O.
No, w sensie jak na 8. To tu dużo, dużo jeździ wtedy.
Bo tutaj nie wyjedziesz w lewo, nie?
62.
Jeszcze przecenione, nie?
No, jeszcze przecenione.
Mhm.
Tylko coś musimy usunąć przeceny.
No dobrze, pokaż, czy to jest na twój rozmiar.
No prawie.
Przyłóż do siebie.
Może na rękę.
<laughs> Na rękę.
To taka lepsza stylówka.
Mhm. Jest śliczna. Patryk, wybierasz coś dla swojego już dziecka?
Tego gościa.
Jakiś Lego?
Fajnego wąsa.
<laughs> Wujek jakiś.
Ruch i kilka razy rzuca dwoma kostkami z podstawowej wersji gry, dopóki nie uzyska trzech różnych wyników. Jeżeli na kostkę wypadnie silna ręka lub liczba, która została już wyrzucona. To jest fajne, fajne się gra.
Rozgrywka się właśnie kończy. Już tylko Patryk rozda swoje karty i będziemy podliczać punkty.
Patryk ostatnie.
Ale bardzo fajna gra Avertel. Na myślenie i na kombinowanie. My już z chłopakami następnego dnia po wieczorze gamingowym, <laughs> gier planszowych. Poszliśmy spać o 3:00 i wstaliśmy, zjedliśmy śniadanko. Wiadomo, nie śpieszyliśmy się i idziemy na grzybki. W sumie na to miejsce, gdzie zazwyczaj biegam, bo ostatnio widziałam, że tam są grzyby i są rydze. Idziemy zerknąć, czy uda nam się też coś znaleźć. Długo nie trzeba było szukać, bo od razu na wejściu mamy rydza ślicznego z pająkiem.
Tak, pajączek.
A tu drugi grzyb.
Ta, przyszła i od razu zobaczyła, ja nie wiem.
No, po kilku godzinach w końcu znaleźliśmy trochę ryc.
Proszę bardzo. Troszkę ryby. Trochę ryb.
<laughs> Trochę, nie tak trochę. Jak na nas to bardzo dobry ten łup, bym powiedziała.
No nie no.
No i jeszcze troszkę mamy w paczce, no.
I trafiliśmy na żyło. O!
O!
<laughs> Wyłonił się.
Pokaż paczkę. Śliczności pomarańczowe. Ale chyba nasza pasta się skończyła, patrząc po tej naszej polance. Kevin, jak to się mówi, początkującego szczęście znalazł olbrzymiego prawdziwka.
Trzeba wiesz, tak?
Gadaj, gdzie masz swoją rodzinę. <laughs> Dawaj, sprzedaj ich.
Co to kurwa jest? Mafia?
Witam was z mojego bluesiego. Dzisiaj taka sytuacja. Spałam może z 4 godziny, więc musiałam się docieplić, bo było mi strasznie zimno. Jak nie śpię dobrze, to mam problemy z utrzymaniem ciepłoty ciała. Jak widzicie, powiesiłam ten plakat z tej paczki, co robiłam jej unboxing tutaj, w tym miejscu. Chociaż nie zamierzenie, ale stwierdziłam, że dobra, bo tam były takie dziury, które trzeba zagipsować, ale nie mam jeszcze czasu ani ochoty na to, więc stwierdziłam, że damy tam plakat, żeby to przykrył. Ja jestem już praktycznie po pracy. Jestem już wyrobiona, zostały mi tam minuty do tego, żeby wyłączyć komputer. Więc już zaczynam odgruzowywanie siebie, bo jest <laughs> poniedziałek i powinnam sprzątać mieszkanie według swojego planu, tak jak już zauważyliście, ale no dzisiaj się tak nie wyspałam, jestem w takiej rozsypce, nie mam umytych włosów, a dzisiaj muszę wyjść, bo idę na te praktyki, będę stawiać filmy, które montowałam wczoraj i nagrywać nowe. Więc jakoś musimy dojść do ładu i składu z tym, co mamy. Jak słyszycie, mój głos też już nie domagał, też już się przeziębiłam. Thanks to Kepcio, który przyjechał do mnie, był już przeziębiony, więc prawdopodobnie przekazał mi bakcyla. <laughs> Oczywiście żartuję, nie obwiniam cię, Kepcio, bo wiem, że oglądasz, ale no chce mi się śmiać po prostu i płakać jednocześnie, bo moja odporność w tym roku to jest po prostu okropna. Ja jestem co chwilę chora, albo mam alergię, albo coś i no ciężko, ciężko. Tym bardziej, że przecież jeśli oczywiście słuchacie mnie i <laughs> oglądacie regularnie, no to wiecie, że przygotowywałam się do półmaratonu, a ostatecznie skończyłam z niczym, bo moje zdrowie właśnie mi przeszkadza strasznie w tym, żeby to w końcu móc odhaczyć ze swojej listy.
Ale dobra, żeby to nie było takie marudzenie, szykujmy się. Włosy nie problem, zrobimy oczywiście slick bun, taki cleangirl, oczywiście pomysł na to, jak zakamuflować to, że się wcale nie jest clean. Dobra, to jest ten slick bun, jakieś dezo, jakiś mini make-up, żeby to wyglądało i dużo perfum. <laughs> Dużo perfum. Żeby przykryć smak tej żeby przykryć zapach tej rozpaczy, jaką dzisiaj mam. Może zostanie nam nieco czasu, żeby dojść do ładu i składu w kuchni, bo tam to jeszcze gorzej chyba jest niż z tym, co tutaj widzicie. No i dobra, tak to wygląda. Tak to wygląda w brudnym lustrze. <laughs> Ale chyba jest okej, nie widać, że nie spałam prawie że całej nocy. Jakoś się pozbierałam w miarę do kupy. Odbijam się teraz z pracy i będziemy robić jeszcze mini cleaning. Zdążymy. Także spoko. Wygląda mieszkanie, które jest nietknięte przez weekend. Znaczy w sobotę były myte naczynia, w niedzielę tylko nie były. Więc ich tak wcale nie ma dużo, to się tak wydaje, bo tutaj jest mały zlew. Tu jest nowych nabytków, też tego nie nagrywałam. Kupiliśmy w końcu tego Soda Streama, żeby ograniczyć też ilość zużywanych butelek. Ja nie mam statywu, bo mi się zepsuł. <laughs> Ale jakoś was tutaj uplasuję, żebyście widzieli, jak sprzątam. Myślałam, że może daruję wam speed cleaning i przejdziemy od razu do magicznej sztuczki. Także tak jak słyszycie, mamy remont po sąsiedzku. Kolejne uroki pracy zdalnej. Jak sąsiedzi mają remont, to nie ma ucieczki. Często też są remonty jednak w blokach, zwłaszcza w takich starszych blokach, wieżowcach, gdzie jest dużo mieszkań, a tutaj to wszystko słychać, bo to nie jest tutaj sąsiad obok, to prawdopodobnie ktoś z drugiego, znaczy dwa piętra wyżej, więc nie tak blisko, a jednak słychać, jakby wiercił w ścianie u nas.
Tak, tak. Chciałam Was tak tutaj, wiecie, zabrać na kawę, coś pogadać. W ogóle okazało się, że jednak przyjadę na te praktyki trochę później, więc mam jeszcze chwilę. Stwierdziłam, że wykorzystam ją, żeby z Wami porozmawiać. Muszę się tutaj skupić, żeby patrzeć na ten obiektyw, a nie na siebie, bo tak jest mi łatwiej w ogóle rozmawiać, kiedy patrzę na siebie, niż kiedy muszę patrzeć na tą małą kropeczkę, w której jesteście zaklęci. I tak mi dziwnie jest, jeszcze się nie przyzwyczaiłam, mimo że wiele mam już trochę, no nie, że wiele, ale mam już trochę doświadczenia z mówieniem przed kamerą. No to może nie w pojedynkę koniecznie. A tutaj nawiązuję do tego, że prowadziliśmy wcześniej podcast razem z Kewciem. Tutaj Wam dam nazwę, jak jesteście ciekawi. Troszkę tam porozmawialiśmy o różnych sprawach, więc jak chcecie mnie lepiej poznać, przestańcie! Jak chcecie mnie lepiej poznać, no to tam też możecie się czegoś dowiedzieć. Ryją, panie. Potorturujemy się razem. <laughs> Nie zostawiajcie mnie samej z tym, musicie też tego słuchać. Nie ma, nie uciekajcie. Chciałam Wam tylko też wytłumaczyć sytuację z półmaratonem, bo nie było na to czasu. Tutaj te nagrywki są nieregularne i wiele rzeczy nie... Jest taka dziura i tych wiele, wiele rzeczy, które się działy, Wam nie przedstawiłam. Ogólnie byłam chora 2 razy pod rząd, więc ogólnie prawie miesiąc byłam wyjęta z życia. Miesiąc wakacji, tak. <laughs> Żeby nie było, to były wakacje od studiów, które wiadomo, były dla mnie ważne, no ale trudno. Tylko że po tej chorobie dostałam alergii. Dostałam pokrzywki na całym ciele i towarzyszyły temu lekkie duszności. Od lekarzy dostałam póki co leki, które też mnie osłupiły, otępiły i sprawiały, że chciałam się tylko spać. Ta pokrzywka mi zeszła póki co, ale te główne badania alergologiczne będę miała dopiero w listopadzie, więc czekamy. Będę robić też badania krwi, żeby sprawdzić taki ogólny swój stan zdrowia, bo no te infekcje plus ta alergia raczej nie świadczą o niczym pozytywnym, myślę. Dlatego też na razie nie biegam, nie forsuję się, ale nawet miałam taką wizję, żeby na ten półmaraton chociaż pobiec wtedy jeszcze, gdy lepiej się czułam. No przestańcie. Ale co zrobiłam? Przegapiłam zapisy. Nie wiem, jak to zrobiłam, bo wchodziłam na tę stronę i prawdopodobnie przeczytałam coś źle. No wiadomo, odkleiłam się. No kurde.
No, odkleiłam się i przegapiłam zapisy. A po to, żeby jechać do innego miasta na półmaraton, no to jeszcze mi tak nie odbiło, tym bardziej, że właśnie to zdrowie mi nie dopisało. I to tak wszystko razem sumując sprawiło, że w tym roku mi się nie uda raczej już tego przebiec. Trudno, no szkoda, bo mam to też zapisane w swoim zeszycie na postanowienia noworoczne, żeby już w tym roku przebiec, bo już tamten rok też mi się nie udało, bo akurat miałam zajęcia w dzień maratonu, a w tym roku no to pokonała mnie choroba. No, alarmuje mnie to ciało. Ciekawe, co wyjdzie. Jestem ciekawa, ja, jeśli chodzi o zdrowie, no to zawsze tak w tych priorytetach trochę jest, zrzucam na dół, ale ostatecznie martwię się, nie? Więc no jestem zmartwiona, nie powiem, bo chyba aż tak źle nie było, żebym właśnie miała ciągle te infekcje. Teraz znowu jestem przeziębiona i mówię, jest tragedia z tym. Wiem, że wiadomo, jak pracuję tutaj zdalnie, no to też jestem pozbawiona tej flory. Gdzieś tam nie spotykam się z taką ilością ludzi jak w pracy, ale no bez przesady. Ja też nie izoluję się, wychodzę cały czas, codziennie praktycznie jestem gdzieś, więc no nie przesadzałabym z tym, że aż tak jestem tutaj zasiedzona w tym domu, że nie mam zupełnie tej odporności. Zobaczymy. Nie chcę mówić na zaś, ale mówię, martwię się trochę, nie powiem tym wszystkim, bo no jestem raczej taka zdrowa rybka, a tutaj jednak w tym roku się coś posypało.